Czy są jakieś rynki, które dziś niedoceniane, jutro mogą być bardzo dobre? No bo przecież jeżeli inwestujesz w nieruchomości, no to jeżeli inwestujesz tam, gdzie już wszyscy zainwestowali, czyli w rynek drogi, no to on jeszcze może będzie jakoś szedł, ale taki rynek dziś niedoceniany może się odbić, a historia miast jest różna, są wzloty i upadki i o tym wszystkim dzisiaj porozmawiam z ekspertem Zbigniewem Kubińskim. Ludzie się często pytają, co warto kupić i tak dalej, ale zapominają o tym, że odpowiedź zależy, w jakiej to jest lokalizacji i jeszcze raz w jakiej to jest lokalizacji i jeszcze raz w jakiej to jest lokalizacji. Łódź, miasto, które nie tak dawno,
Ziemia obiecana, obiecana.
Słuchaj, 9-10 lat pokoleń temu, co nie jest tak daleko wcale, to miasto powstawało w zasadzie, bo to tak 200 tam parę lat jest chyba historii Łodzi. My w swoim życiu spokojnie przenosimy wiadomości od dziadków do wnuków, czyli to jest 5 pokoleń, a jak mamy szczęście, to od pradziadków do prawnuków, czyli to jest 7 pokoleń, czyli 10 pokoleń Łodzi, to nie jest taka długa historia. I to było miasto, które miało swoje okresy prosperity, upadków, znowu odrodzenia w PRL-u, no to włókniarze głównie, tak, o ile pamiętam. Drugie miasto w Polsce, nawet czasami zastanawiano się, czy tam nie będzie stolica, bo zanim podjęto decyzję o odbudowie Warszawy, no to przecież Łódź przez jakiś czas była takim ważnym ośrodkiem. I co, przygotowując się do rozmowy z tobą, no to tak, chciałem zauważyć tylko, bo to teraz Otodom będę cytował portal, według jego danych na rynku pierwotnym w Łodzi ceny mieszkań w przedziale 38 a 60 metrów, to według Otodomu jest to 8696 tysięcy, a w Warszawie 13 172. Na rynku wtórnym w Łodzi 7004 zł, w Warszawie 1390, Boże, przepraszam, 13 399. Wzrost w Warszawie na rynku wtórnym o 5,5%, ale w Łodzi o 7,2%. Dodam też, że jest taki portal Rynek Pierwotny, który zbiera informacje od deweloperów i oni podali, że w Łodzi ten zapas mieszkań, który mają deweloperzy w tej chwili wybudowany, jest jednym z największych w tych dużych miast, bo gdyby obecne tempo wyprzedaży w Łodzi i ta oferta policzyć, to 8 kwartałów by musiała być sprzedawana. Ale jednocześnie widzę informacje takie, że owszem, Łódź ma kiepską demografię, bo jest duża ilość osób starszych, ale jest też miastem, gdzie w ostatnim czasie ma dodatni bilans migracji ludzi młodych do miasta, czyli młodzi zaczynają przyjeżdżać do miasta, zaczynają pracować. Powiedz nam o Łodzi. Czy warto już inwestować? To będzie taki śpiący Feniks z popiołów, śpiący olbrzym się obudzi, jak będzie?
Ja patrzę na to w ten sposób. Otóż, jeżeli chcecie się dowiedzieć, jak wygląda gospodarka w danym mieście, to spójrzcie na ceny mieszkań w tym mieście. Tam, gdzie ceny mieszkań są wysokie, bardzo wysokie, i tutaj masz Warszawę, mediana tych cen za metr kwadratowy to jest 13 300 mniej więcej, natomiast Łódź 6900. Taka jest różnica. No nie podaliśmy, w tych naszych rozważaniach nie podaliśmy Sopotu, gdzie ta mediana wynosi 17 tysięcy. Więc tam, gdzie masz wysoką cenę, tam jest dobra gospodarka, czyli tam się dobrze zarabia, tam jest rynek pracy, tam po prostu gospodarka hula. Tam, gdzie jest gorzej, czyli ceny mieszkań są bardzo niskie, tam gospodarka jest kiepska. Jeszcze jedno, gdyby porównywać, a mam za sobą 33, teraz 34 rok będzie niedługo działalności na rynku nieruchomości, to pamiętam moment, kiedy te ceny mieszkań, na przykład w Katowicach było w szarym ogonku, w Białymstoku szary ogonek, Rzeszów, etc. A tymczasem teraz ta mediana na przykład dla Białegostoku wynosi ponad 8 tysięcy. Więc można zadać pytanie, co takiego się dzieje w niektórych miastach, i tutaj ta przykładowa Łódź, że ta mediana, czyli ta powiedzmy taka no, circa średnia cen mieszkań wynosi 6 z kawałkiem. Po prostu jest tu słaba gospodarka. I ja widzę tutaj no, ogromny obszar do zagospodarowania przez władze samorządowe poszczególnych miast, żeby coś robić, żeby ta przedsiębiorczość lokalnie rozkwitała. Bardzo wiele zależy od władz konkretnych ośrodków, jaka sytuacja gospodarcza jest w tych ośrodkach. Tam, gdzie nie ma pracy albo ona jest kiepsko płatna, tam, gdzie nie ma możliwości rozwoju osobistego, mamy do czynienia z ucieczką mieszkańców do innych ośrodków. I przez długie lata Łódź była miejscem, z którego się uciekało. Ludzie mieszkali bardzo często w Łodzi, a pracowali w Warszawie. Po osiągnięciu, czyli dojeżdżali sobie pociągiem, to jest czasami krócej niż przejechać z jednej dzielnicy Warszawy do drugiej, to jedzie się dłużej niż przejazd pociągiem z Łodzi Fabryczna na Centralny. Czasami dłużej jedzie się właśnie przez Warszawę i tam znajdowali pracę, tam zarabiali pieniądze, a z czasem tam przenosili swoje ośrodki takie życiowe do tego miasta. Dlaczego? Bo to miasto, stolica, gospodarka, zakłady pracy, pieniądze przyciągały i przyciągają ludzi. Natomiast perspektywy, jeżeli byś zapytał. Istnieje coś takiego jak naturalny rozwój, wynikający z pewnych przesłanek osobistych, czyli konkretne władze miasta, samorządy nie są w stanie przez swoją inercję tak zepsuć wszystkiego, żeby ograniczyć ten rozwój wynikający z naturalnych, obiektywnych przesłanek. I te naturalne, obiektywne przesłanki, które wiążą się z Łodzią, to jest przede wszystkim położenie. Otóż jak w rozmowie z tobą mówiliśmy, Warszawa nie leży wcale w centrum Polski, Warszawa leży na wschodzie Polski. Natomiast, czyli jest to miasto na wschodzie naszego kraju, jeżeli spojrzymy na mapę. Łódź jest miastem centralnie położonym, doskonale skomunikowanym. Tutaj przecinają się wszelkie autostrady naszego kraju. Ponadto warto zauważyć, że te inwestycje kolejowe CPK, które no w tej chwili są wdrażane, bo już są jakieś zabiegi środowiskowe, żeby wdrożyć tunele, które są pod Łodzią budowane, odetkanie pewnych tras Wrocław, Poznań do Warszawy spowoduje, że przejazd do Warszawy będzie trwał 45 minut, a przejazd do CPK koleją szybkich prędkości 25 minut. Ponadto mówię cały czas o obiektywnych przesłankach. Łódź jest bardzo dużym miastem akademickim, gdzie mamy do czynienia z wieloma naprawdę bardzo dobrymi uczelniami, a więc <clears throat> mamy tutaj wykształconych ludzi. To wszystko razem, także te niskie ceny mieszkań powoduje, że Łódź jest idealnym, ale także ten obszar wokół Łodzi, Czyli nie tylko sama Łódź, ale te pobliskie miejscowości, które są skomunikowane z Łodzią, są idealnym miejscem do inwestowania, zarówno jeśli chodzi o komercję, i tutaj różnego rodzaju logistyczne inwestycje powstają, ale także jeśli chodzi o rynek mieszkaniowy. I ja twierdzę, że Łódź jest w tej chwili najlepszym miejscem do inwestowania, bo tutaj jak gdyby ta inwestycja w pewnym okresie czasu, pamiętajmy, że w nieruchomościach to nie jest tak, że inwestujemy i w przyszłym roku mamy na plus. Nieruchomości to są inwestycje, gdzie się liczy czasami inwestycje w kilku latach, a nawet w dekadzie. Ale myślę, że Łódź jest tym miastem, które nawet mimo, tak jak już powtórzę się, braku takich pozytywnych, powiedzmy, działań, które no widziałbym, oczekiwałbym ze strony samorządu, jest skazane na sukces. Także w perspektywie.
Słuchaj, poczekaj, to niech ja się wtrącę na chwilę w ten skazany na sukces. Ja myślę, że w tej Łodzi i skazaniu na sukces, to Łódź też powinna postawić na nowoczesność. Przecież jest mnóstwo ludzi, cały przemysł na przykład programistyczny, mnóstwo ludzi, którzy mogą pracować online. COVID nas nauczył pracy online. Już zapomnijmy o Łodzi jako o polskim Manchesterze, ale może być polską Doliną <laughs> Krzemową, tym bardziej, że naprawdę jest dobrze położona, bo jeżeli powstanie ten port CPK, tak, i to lotnisko, no to w zasadzie Łódź stanie się rzeczą coraz bardziej atrakcyjna do mieszkania. No też trzeba powalczyć z korkami, wiesz, wspomniałeś o Białymstoku, Białystok dorobił się obwodnicy, czyste, ładne, fajne miasto. Rzeszów też zrobił bardzo duży postęp i to jest miasto też fajne do mieszkania. Sopot, o którym powiedziałeś, no to tam raczej przemysłu i produkcji to nie ma. To jest miasto specyficzne, bo ono jest to taka enklawa ograniczona, ściśnięta, nie bardzo się ma gdzie rozwijać, a wiele osób po prostu nawet z zagranicy chce mieszkać w Sopocie i to oni też nabijają cenę, więc ale tam już jest ta ogromna, ogromna cena i pytanie jest zawsze, czy, no właśnie, bo to o czym zacząłem, czy tam, gdzie inwestować w nieruchomości, tam, gdzie już jest drogo, czy tam, gdzie może być lepiej. I teraz powiedz o tej perspektywie Łodzi, bo według mnie faktycznie jest ciekawa.
Znaczy, no, ja już wspomniałem, te wszystkie parametry, które wymieniłem, one stwarzają po prostu doskonałą okazję inwestycyjną. Ten, kto zainwestuje w Łódź, w nieruchomości łódzkie, w długiej perspektywie, w moim przekonaniu, zyska na tym. To jest moje przekonanie, dlatego że wszystkie znaki, że tak powiem, wskazują, że to miasto będzie podlegało ogromnemu rozwojowi. Kwestia przywiązania przedsiębiorcy do lokalizacji pewnej, czyli usytuowania swojego przedsiębiorstwa, zależy od jego widzimisię, nie jest związane jak gdyby czy to Łódź, czy Warszawa. Być może takim kryterium będzie na przykład, czy jest dobrze obsługiwany przez dany urząd skarbowy chociażby, czy przez lokalny <clears throat> ZUS. To może być kryterium i to jest niezależne. Natomiast te parametry, które są wartością Łodzi, czyli położenie Łodzi, skomunikowanie, skrzyżowanie autostrad, linii kolejowych, jest to rzecz unikalna. Żadne inne miasto w Polsce tego nie ma. To spowoduje, że inwestowanie w Łódź staje się coraz bardziej opłacalne. I jeszcze jedno, skoro ta wartość Łodzi opiera się na ludziach wykształconych, którzy tutaj są, którzy do tej pory zasilali przede wszystkim ośrodek warszawski, powiedzmy, czyli na ludziach wykształconych, a także na jej położeniu, to tutaj tak na dobrą sprawę przede wszystkim rozwijać się będzie ten sektor logistyczny, magazyny i również zakłady, również liczę na to produkcyjne, przemysłowe, bo jak gdyby ta komunikacja jest tą wartością, która dla nich będzie miała znaczenie. Niebagatelne jest to, że nieruchomości w Łodzi są tanie, biorąc pod uwagę inne lokalizacje. To też może być ten element, że będzie warto zainwestować w Łodzi, bo ten moment początkowy będzie tańszy dla firm, które chcą na przykład coś wybudować, coś zrobić. Ja wierzę ogromnie w Łódź. Myślę, że powtórzy się coś, co było na samym początku jej powstawania. Przypomnijmy sobie ten wspaniały film Ziemia obiecana, gdzie w sposób niezwykły to miasto wybuchło niemalże, stając się po prostu kolosem gospodarczym na mapie nie tylko Królestwa Polskiego, ale na mapie Europy. Było czymś nadzwyczajnym. Wierzę w to miasto i jeżeli jeszcze by tu nastąpiło wsparcie, takie przemyślane, mądre wsparcie ze strony samorządu, to miasto może naprawdę być wielką konkurencją dla innych ośrodków miejskich. Z uwagi właśnie na te swoje parametry.
No właśnie, ale dzisiaj, słuchaj, Nawet ten programista, o którym ja mówię, bo może zechcieć mieszkać w Łodzi. Ja nie mówię o programistach, tylko wszystkich, którzy wykonują pracę online lub różną taką pracę intelektualną, która jest faktycznie niezależna od miejsca zamieszkania, ale nie każdy chce mieszkać w dziczy. Niektórzy chcą mieszkać, czyli gdzieś w głuszy jakiejś leśnej, niektórzy chcą mieszkać w mieście. I teraz patrząc się na te ceny, to za cenę mieszkania w Warszawie taki człowiek może sobie w Łodzi dom kupić. Po prostu jego komfort życia i jego same wydatki na życie dzisiaj są tańsze. To sugeruje, że jeżeli chcesz mieszkać tu lub tam, no to możesz wybrać, patrząc się na cenę mieszkań, możesz wybrać cenę samego mieszkania, ale jeszcze jest też komfort życia w mieście i to, co miasto ci czasami oferuje, tak? Bo jeżeli chcesz mieszkać w mieście, no to chcesz mieć tam czy restauracje, czy jakieś kina, teatry, czy w ogóle właśnie życie bez korków, komunikację miejską, no różne rzeczy. To Warszawa nie najpiękniej wygląda w komunikacji miejskiej, ale Łódź i ci właśnie włodarze też miasta powinni chyba myśleć o czymś takim, żeby miasto uprzyjemnić miejscem do życia, bo w miejscu, w którym się przyjemnie mieszka, gdzie się fajnie podróżuje, gdzie nie stoi się latami w korkach, gdzie no, jest taka ta cywilizacja, chętniej ludzie mieszkają, nie tylko sama cena nieruchomości.
Nie chciałbym jak gdyby być tą osobą, która eksponuje przede wszystkim wartość Łodzi, a nie chciałbym też być takim krytykantem, ale obiektywnie rzecz biorąc trzeba powiedzieć, że ostatnie lata przyniosły bardzo dużo, jeśli chodzi o odnowę tej tkanki budynkowej Łodzi. Wiele ulic, wiele budynków zostało wyremontowanych. Poza tym Łódź jest niezwykle atrakcyjnym miastem takim kulturowo, bo tu jest naprawdę bardzo wiele teatrów. Natomiast nie wiem, czy tutaj słuchacze wiedzą, że w Łodzi jest największy las w granicach, teren rekreacyjny, leśny w granicach miasta w Polsce, a jeden z największych w Europie. 1200 hektarów lasu. I tutaj akurat podoba mi się polityka zwiększania tej ilości lasu w granicach miasta, sadzenie nowych drzew. To akurat bardzo popieram i to mi się podoba w tym zakresie, bo uważam, że każde miasto powinno w tym zakresie jak gdyby likwidować tę betonozę i zamiast betonu sadzić drzewa. Więc Łódź jest naprawdę bardzo atrakcyjnym miastem i tutaj warto nawet, żeby po prostu wpaść na obiad, na kolację. Jest tyle znakomitych restauracji, knajp i tyle miejsc, już nie tylko ta manufaktura, ale nie tylko Piotrkowska, ale i inne miejsca, gdzie można naprawdę spędzić fajny czas również rozrywkowo. Ale tak czy inaczej o jej wartości i postrzeganie w Polsce jest zależne i będzie zależne od sytuacji gospodarczej, od tego, jak się mają tutaj przedsiębiorcy. I mam nadzieję, że właśnie te obiektywne warunki, w których funkcjonuje Łódź, one stworzą, dadzą pewien impet dla rozwoju tej gospodarki i że wkrótce, jeżeli teraz patrzymy i jesteśmy powiedzmy gdzieś tam w końcu cen nieruchomości i cen mieszkań, że wkrótce przebijemy się do środka, a nawet i wyżej, dlatego że tak jak już powiedziałem, my jesteśmy skazani na sukces i to niezależnie od tego, czy tutaj w ramach miasta ktoś nad tym będzie pracował, czy nie. Obiektywne warunki, bo rynek działa niezależnie od polityki. Polityka próbuje czasami coś popsuć w rynku, ale rynek się zawsze odnajdzie.
Tym sposobem Zbyszek zaprosił nas do Łodzi. Jeżeli ktoś chce inwestować, to może tam odkryje nowe Klondike. Warto zwrócić uwagę na to, co mówił o rozwoju Łodzi. Dzisiaj tania, może niedoceniona. Zapraszam, zobaczcie Łódź, zobaczcie, jak się też zmienia, bo to faktycznie jest też prawda. Ja jeździłem do Łodzi i przez parę lat tam była stagnacja i lata 90. to nie były dobre dla tego miasta, ale powoli, powoli tamta machina rusza, czego ja Łodzi życzę. A jeżeli Ciebie interesuje rynek nieruchomości, no to oczywiście subskrybuj nasz kanał, pisz nam w komentarzach, o czym chcesz usłyszeć, ponieważ te komentarze będą źródłem, inspiracją do kolejnych audycji. Trzymajcie się.